Jak w każdy czwartek Kudłate rozmowy, Marlena Koch-Fantetti. Witam cię, Marleno.
Witam, witam Was serdecznie. Jak ja się za Wami stęskniłam. Ulala.
Buongiorno, buongiorno, my też się stęskniliśmy.
Buongiorno, buongiorno.
My tutaj takie radosne, rozświergotane, a dzisiaj temat ciężkiego kalibru.
<laughs> No właśnie.
Ja muszę ci się przyznać z zawstydzeniem wielkim, że nie miałam pojęcia, że depresja może dotykać też psy. To nasz dzisiejszy temat, depresja. Psia depresja.
Wiesz co, <clears throat> ja już o tym słyszałam nieraz. Nie miałam przypadku z moimi psiakami, jeżeli chodzi o depresję, ale trafił mi się taki przypadek. Trafił mi się taki przypadek, dlatego właśnie chciałam dzisiaj podjąć właśnie ten temat, bo to nie jest takie hop-siupy i po prostu, wiesz, byłam w maksymalnym szoku, jak po prostu psy mogą reagować jak ludzie na depresję, jak przechodzić po prostu jak ludzie tą depresję. To jest po prostu, wiesz co, uczyłam się o tym, bo podczas kursów, podczas wszystkich, wiesz, sympozjum i tak dalej, wiesz, uczyliśmy się, przechodziliśmy ten temat, ale generalnie przypadków było niewiele, a ja po prostu się zdarzyłam z takim przypadkiem i wyobraźcie sobie, labrador z depresją.
Mm. Słuchaj, no to mów, jakie są objawy przede wszystkim, bo ja teraz zaczęłam się martwić, no.
Słuchajcie, nie, słuchaj, nie ma czym się martwić, nie ma czym się martwić.
Mm.
Słuchajcie, musimy mieć pod uwagę sobie najważniejszą rzecz, że pies jest w ogóle zwierzęciem bardzo, ale to bardzo empatycznym, bardzo empatycznym. <laughs> Jest bardziej empatyczny niż my. Jest zdolny do przeżywania silnych emocji, jest bardzo wrażliwy i kto ma psa wie, że miewa on swoje lepsze i gorsze dni i zupełnie podobnie jak człowiek potrafi się smucić, cieszyć, bać, złościć. Podobnie tak jak my, ludzie, reaguje na niekorzystne zmiany pogody, wyczuwa nasze nastroje o wiele bardziej niż inni ludzie, cierpi z powodu braku zainteresowania. I nie powinno nas to w ogóle dziwić, że przy tak szerokim wachlarzu emocji nasze pelozety czy nasze czworonogi, kudłaciaki przeżywają swoje głębokie smutki i podobnie jak nam dokuczają im choroby związane z ich zaburzeniami nastroju. I kochani, depresja definiowana jest jako zaburzenie charakteryzujące się różnymi objawami, nie? Które występuje przez okres co najmniej 2 tygodni w postaci zmian nastroju polegających na pogrążeniu się w smutku, przygnębieniu, stany lękowe, wygaszenie zainteresowań, utraty zdolności, powiedziałabym, utraty zdolności do odczuwania przyjemności, również zaburzeń psychoruchowych. O, tak bym powiedziała. I to jest właśnie takie pierwsze rzeczy u zwierzaków, nie? Czy depresja ludzka jest taka sama jak u psa? Nie, powiedziałabym tak czy nie. Są pewne różnice, nie będziemy się tutaj nad tym tematem w jakiś sposób bardzo tutaj rozwikłać, ale ważne jest, że u ludzi jest duży wpływ mają związki biochemiczne i genetyczne, natomiast w przypadku u psów te dwa ostatnie czynniki właśnie są mało brane pod uwagę. U psów, jeżeli chodzi o te niekorzystne czynniki, to są bardziej środowiskowe, które negatywnie oddziałują na psychikę zwierzęcia i powodują obniżenie nastroju. Czyli jakie są te przyczyny, podstawowe przyczyny, moi drodzy, depresji u psa? Mogą być one bardzo różne, występują one również zbiorowo, ale przede wszystkim są to istotne zmiany w ich życiu, które prowadzą do zachwiania równowagi, dającej poczucie spełnienia i zadowolenia, czyli aby prawidłowo zrozumieć ich etiologię, czyli etiologię psich smutków, jest konieczne sięgnięcie do genezy gatunku. Pamiętajmy, że pies udomowiony jest potomkiem wilka, który żył w stadzie, tworząc liczne więzi społeczne, konieczne oczywiście do przetrwania. Udomowienie psa doprowadziło do zmiany relacji pomiędzy wilkiem na więzi pomiędzy psem i człowiekiem, czyli te zależności są na tyle silne, że iż towarzyszą im bardzo głębokie emocje i jakiekolwiek czynniki zakłócające kontakty pomiędzy zwierzęciem a jego panem stają się bardzo taką mocną przyczyną chwiejności nastroju u wrażliwego czworonoga, a są to bardzo wrażliwe nasze te poczwarki kudłate. I właśnie one prowadzą do powstawania tych stanów depresyjnych. Jakie są objawy, kochani? Jakie są objawy? Jakie są te przyczyny? Zmiany w życiu psa, czyli zmiany miejsca zamieszkania. No ale to mniej więcej pies się generalnie przyzwyczai i ważne, że jest pan, który da im odpowiednią uwagę. Pojawienie się do nowego domownika, czy ludzkiego, czy zwierzęcia. To też bym nie brała jakoś tam pod uwagę, bo to zależy, jak się w tym sytuacji zachowa właściciel, czy potrafi to w jakiś sposób zniwelować. Ale bardzo ważna jest zmiana rytmu życia psa, czyli wpływająca bezpośrednio na zmniejszenie ilości poświęcanej mu przez właściciela uwagi i czasu.
Także są to związane ze zmianami pór roku, czyli zaczyna być zimno, wychodzimy mniej. Kiedy to maleje właśnie drastycznie liczba i czas trwania spacerów. Pies tego nie rozumie, że jest zimno i pan nie ma ochoty wychodzić. Pies tego nie rozumie. Dla niego zawsze jest fajnie. Mało tego, im zimniej, tym lepiej. Rozłąka z właścicielem. Moi drodzy, rozłąka z właścicielem to jest po prostu straszne dla psa. Strata domownika czy innego zwierzęcia, do którego zwierzę było przywiązane, no ale o tym to chyba nawet nie muszę mówić, bo to już wiemy. Przejawy przemocy czy agresji w otoczeniu. Pies bardzo to odczuwa. Brak zajęcia i niedostateczna ilość ruchu i nuda. O tym Wam powtarzam już odkąd, Olu?
Od zawsze.
Odkąd się znamy?
Od zawsze.
Od zawsze.
Mhm.
Nuda, brak ruchu, brak spacerów, pies kanapowy to jest pies pod depresją, bo oczywiście są niektóre rasy, które to uwielbiają, ale większość, a przede wszystkim psy pracujące, czyli długotrwała, niezaspokojenie potrzeb wynikające również ze specyfiki rasy. Jeżeli bierzemy, słuchajcie, owczarka belgijskiego Malinois i trzymamy go sobie na kanapie, to możecie być pewni, że ten pies wejdzie w depresję, we frustrację i mało tego, stanie się psem bardzo agresywnym. To możecie być pewni.
Mhm.
Okej? Brak zabaw, wspólnego spędzenia czasu z właścicielem, zainteresowanie ze strony pana, właściciela, to wszystko wpływa właśnie na depresję. Ważne jest, ja to już wiele razy potwierdzałam, mówiłam Wam o tym, szkolenie psa. Nie tylko szkolenie psa po to, żeby mieć psa wyszkolonego, któremu mówimy chodź do mnie do nogi i figo fago, ale mamy psa wyszkolonego, super i w ogóle nie. Tropienie, aktywność użytkowa, psie sporty. Słuchajcie, to jest wszystko i wyłącznie dla zdrowej mentalności psa. Bo tego pies po prostu potrzebuje. Pies w tym momencie się po prostu rozwija, się realizuje. To nie, bo mamy psa super wyszkolonego, bo nas słucha. Nie, to jest dla jego zdrowia psychicznego. Gryzienie, słuchajcie, gryzienie jest bardzo ważne, bo pies w tym momencie rozładowuje swoją frustrację. I również jest bardzo ważny odpoczynek. Jak pies śpi i odpoczywa, to my mu mamy nie przeszkadzać.
On śpi, on odpoczywa.
Mhm.
I tyle.
Słuchaj, reasumując, bo to oczywiście nie koniec tematu, za tydzień na pewno do tego wrócimy i opowiesz nam, co zrobić.
To są... O!
No już poniekąd to powiedziałaś, bo powiedziałaś, czego nie robić, ale jeśli już i za tydzień będę cię prosiła, abyś powiedziała, co jeśli no, z takiej czy innej przyczyny jednak do tej depresji u naszego kudłatego przyjaciela doszło.
Mhm.
Natomiast ja chciałabym podsumować to, co powiedziałaś, te objawy, bo to no jednak trzeba obserwować swojego psa, czyli rozumiem taka osowiałość, ale pies jest zdrowy, znaczy zdrowy fizycznie, no bo to też takie osowiałości i różne inne mogą być przyczyną czy też skutkiem choroby, prawda?
Mhm.
No to musimy też to wykluczyć, prawda? Jakieś niejedzenie, ospałość nadmierna i tak dalej.
Tak, Olu.
Ale jeśli się okazuje, że nasz pies jest kwitnąco zdrowy fizycznie, no to jest to powód do niepokoju. Brak radości.
Olu, ja ci powiem, ja wam powiem tylko jedną rzecz. Jak mi się trafił ten kochany labrador, który ma 1,5 roku, czyli to jest generalnie szczeniak. Trafił mi się od mojego weterynarza. Ten szczeniak trafił do weterynarza, naszego weterynarza, Andrzejka, kochanego, on jest wspaniałym weterynarzem. Przeszedł wszystkie badania, badania krwi i tak dalej. Pies jest zdrowy jak ryc. Jest apatyczny, jest generalnie osowiały i w ogóle. I Andrzejek, to jest bardzo mądry weterynarz, zadzwonił do mnie i powiedział: Marlena, masz chwilkę? Mam, przyjeżdżaj. Przyjechałam, pojechałam, no i nic, no i generalnie zdiagnozowałam u psa po prostu depresję, widząc, że badania są idealne, pies jest żywiony fantastycznie, pies jest po prostu w idealnym stanie zdrowotnym, bo przeszedł wszystkie badania. Pies po prostu nie ma, pomijając tylko jeden fakt, że jest troszeczkę otyły jak na swój wiek, dlatego że nie ma dostatecznej ilości po prostu, nie ma ruchu, nie ma odpowiedniego szkolenia.
Nie ma ruchu. Mhm.
To jest labrador, który potrzebuje bardzo dużej ilości ruchu, dużej ilości zainteresowania, zabawy i w ogóle ma 1,5 roku, to jest szczeniak, słuchajcie, 1,5 roku to jest szczeniak.
Szczeniak, no właśnie. No właśnie, no to powiedz na zakończenie, co doprowadziło u niego konkretnie do tej depresji. No, półtoraroczny pies, wydawałoby się.
Doprowadziło to 1,5-roczne to, że po prostu pies ma ogródek.
Mm. Mhm.
Pies ma ogródek i pies wychodzi na ogródek, sika sra i wraca do ogródka i dopóki był szczeniakiem, była zabawa piłeczką i szarpakiem i tak dalej. Teraz szczeniak troszkę mu się wyrosło, już nie jest taką fajną kuleczką.
Nie jest taki słodziutki, nie?
No i dobra, już nie jest taki kochany, tak, oczywiście.
Taki cutny.
No i teraz dobra, mają willę, ogromną willę, kupę kasy. No i piesek generalnie nie wychodzi na spacery, nie niucha, nie poznaje nowego terytorium i generalnie wychodzi tylko na ogródek. Wybaczcie, słuchajcie, moje słownictwo, ale nerwy mam straszne, na sranie i na sikanie i tyle.
Mm.
Marlena, wracamy do tematu już za tydzień. Depresja psia, psia depresja. Tak, psy też mogą mieć depresję. Przed chwilą Państwo słyszeli przykład szczeniaka. Nieprawdopodobne. Za tydzień o tym, co zrobić, jeśli już do takiej sytuacji dojdzie. Pewnie Marlena będzie nam mówiła, co robi i jak radzi sobie i czy rodzina się jej słucha, jeśli chodzi o orzeczonego labradora.
Mhm. Ciężko.
Marlena, wielkie dzięki. Trzymaj się. Hał, hał.
Dzięki, kochana.
Miał, miał.
Kochani, pozdrawiam. Hał, hał, miał, miał. Do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia. Marlena Koch-Fantetti wprost z Turynu. Kudłate rozmowy w każdy czwartek w podcaście Nasze Radio USA. Zapraszam, subskrybujcie, to nic nie kosztuje, a będziecie wiedzieć, jak będą pojawiały się nowe rzeczy.
Mhm.